To on, to on, dziennikarz wspaniały. To on, to on, odważny i śmiały. W teatrze przybija aktorom high fives. Poznaje od kulis ich top secret lives. To on, to on, to Mały i jego Small Talk.
Dzień dobry, kochani, witam was serdecznie w Teatrze Pinokio. Dzisiaj moim i waszym gościem jest Ania Woźniak-Płacek. Dzień dobry, Aniu.
Cześć.
Jesteś zestresowana?
Troszkę.
A wiesz, że ogląda nas cały świat?
O Boże, to teraz to dopiero się zestresowałam.
O! <laughs> I rączki się pocą.
No, <laughs> pocą się, pocą.
<laughs> Mam do ciebie trzy pytania. Jesteś gotowa?
Dobra. Dawaj.
Twoje pierwsze wspomnienie związane z Teatrem Pinokio.
Jak mam powiedzieć prawdę, to nie będzie ono takie fajne, ale powiem.
No.
Pierwsze spotkanie z Teatrem Pinokio było bardzo, bardzo dawno. Jeszcze byłam małą dziewczynką. Mama przyszła ze mną do teatru. Kurtyna poszła w górę, światło zgasło i zobaczyłam aktorów za parawanem. I jakie było moje zaskoczenie, że nie ma aktorów żywych? Wryk! I natychmiast zaczęłam krzyczeć, że ja nie chcę oglądać lalek, tylko chcę żywych aktorów. No i mama musiała ze mną wyjść, żeby innym dzieciom nie przeszkadzać w teatrze. I to było niestety takie spotkanie moje z Teatrem Pinokio pierwsze.
Ale numer. Ale numer.
No.
A twoja największa wpadka na scenie?
A moja największa wpadka na scenie to podejrzewam, że to było tak, w Calineczce grałam główną postać Calineczki, zarówno żywoplanowa Calineczka, jak i aktorka, która animuje lalką Calineczką. I uciekałam przed kretem, bo kret chciał się ożenić z Calineczką i wpadłam na nenufar, który był zrobiony, taki kwiat podnoszący się do góry, na takim obrotowym, na obrotowym takim podstawku i on był ruchomy na takich kółeczkach.
Mhm.
I zaczęłam tak mocno przebierać nogami <laughs> na tym nenufarze, a nie przesuwałam się nigdzie i nagle jak długa rypnęłam na scenę.
Ale nic sobie nie zrobiłaś.
Publiczność zamarła, koledzy zamarli, ja też, bo zastanawiałam się, czy mam wszystkie kości.
Ale wszystko się dobrze skończyło.
Ale wszystko się dobrze skończyło. Wszyscy już później z takim zaciekawieniem oglądali, że nawet muchę można było usłyszeć na widowni.
O ja.
No.
A powiedz mi, twoje najmniejsze zadanie aktorskie?
A najmniejsze zadanie aktorskie to Obsługiwanie bramy królewskiej w Lekarzu mimo woli razem z partnerem. Musieliśmy się w odpowiednim momencie zmieniać kierunki, żeby torować, wyznaczać tory bohaterom występującym w spektaklu. I niestety brama była taka, że cały czas brama się prawie ze sobą kłóciła, bo się cały czas kłóciliśmy, że chyba nie w tą stronę idziemy. <laughs> Więc to nie było za ciekawe, ale mam nadzieję, że publiczność tego nie słyszała.
No całe szczęście. Zawsze się tak mówi, że publiczność niczego nie widzi, jak się mylimy, prawda?
No tak, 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 ale może być inaczej.
No podobno. No i wtedy jest najgorzej.
No, tak myślę.
Jesteś gotowa na szybkie pytania?
Dawaj.
Uwaga, zaczynam. Sufler czy suflet?
Suflet.
A dziewiąta czy dziesiąta?
10.
A pomidorową to jesz z ryżem czy z makaronem?
Z makaronem.
Twoja wina czy wieprzowina?
Wieprzowina.
No wiesz co? A jajko jesz na miękko czy na twardo?
Na miękko.
A jesteś niejadkiem czy masz wilczy apetyt?
No mam wilczy apetyt.
A siano czy słoma?
Siano.
Scena, widownia czy garderoba?
Scena.
O, a jesteś wege czy mięsożerca?
Mięsożerca, więc możesz się obawiać.
Kochani, kończymy. To by było na tyle. Dziękuję ci, Aniu, za spotkanie. Mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy.
No ja też tak bardzo, bardzo mi ciebie brakuje. Bardzo.
Ale mnie nie zjesz.
Nie.
Chyba że z miłości.
Nie no, zrobię wyjątek, nie zjem.
<laughs> Daliśmy radę. Dzięki.
<laughs> Dzięki.
Koniec. I bomba kto nie słuchał, ten trąba dwie dziurki w nosie i skończyło się.